¿Qué haces aquí, pendejo? Oj, łato. Zabłądziłeś, koleś?
O, cześć.
Wlazłeś na nasz teren.
Okej, sądząc po waszych niesamowicie wręcz groźnych minach, powinienem umierać ze strachu, co?
To był fatalny błąd, hermano. Już stąd nie wyjdziesz.
Łeb mi pęka. A to dlatego, że sobie pochlałem. Mocno. Lojalnie ostrzegam, że mam także pewną nieprzewidywalną mroczną stronę.
Każdy nosi w sobie potwora.
Nie takiego, szefie. Ten jest tak straszny, że prawdopodobnie urwie ci łeb i nakarmi nim twoje dupsko.
No co ty? Nakarmię nim siebie!
Tak, woli sam go zjeść. <laughs> Serio. Dobra, dobra, słuchajcie, chwila. Miałbym taką sugestię.
Nie, stul japę.
Nie mogę, nie stulę japy. Robię to dla was. Z myślą o was, dla waszego dobra, kumasz? A wcale nie muszę, okej? No także słuchaj. Znajdziemy tym pieskom przytulne domy u kochających ludzi, bo ten wasz biznes jest obrzydliwy. I co twoja matka myśli o tobie, chłopie?
Moja matka nie żyje, kulero.
Ups, małe faux pas.
Przykro mi.
Kryje! A? Parto la madre. A? ¿Entiendes?
Daję wam szansę, czaisz? Misiu Pysiu, naprawdę daję wam szansę. Powinniście skorzystać.
Sí. Sí. Kim?
Powiedz kiedy.
Kiedy?
Ola, zła masy. Niegrzeczny kundelek. I to jest solidne obuwie.
A ty dokąd?
Do domu.
Nie.
Coś ty. Za jeden.
My jesteśmy.
Jesteśmy Venom!
My jesteśmy.
Venom!
Nie.
A.
Tak, my jesteśmy.
My jesteśmy Venom.
Venom.
Że co?
Nad tym trzeba zdecydowanie popracować.
Facing it all, fearless.